Ciao tutti, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj z mojego miasta, czyli z przepięknej i romantycznej Werony. Postanowiłam zabrać Was dzisiaj na przechadzkę i na zwiedzanie tegoż przepięknego miasta, a więc zaczynamy! Znajduję się właśnie na Piazza Bra, czyli na głównym placu Werony, gdzie znajduje się sławna Arena di Verona, czyli amfiteatr weroński, gdzie odbywają się co roku opery, koncerty liryczne, ale także koncerty muzyki pop, czy też każdej innej. Arena ma bardzo dobrą akustykę, jest to jedyny amfiteatr tak dobrze zachowany, który jest w użytku po dziś dzień. Występować w arenie dla artysty jest to ogromny zaszczyt. Występują tutaj gwiazdy, największe gwiazdy muzyki włoskiej, ale także światowego formatu. Arena jest bardzo dużym obiektem, jest jednym z największych amfiteatrów. Widzicie tutaj za mną, naprawdę ciężko objąć ją kamerą. Powiem Wam, że jeżeli będziecie tutaj od czerwca do, do początku września, co praktycznie w lipiec, sierpień, praktycznie codziennie odbywają się tutaj co wieczór koncerty muzyki operowej. I jeżeli macie taką możliwość, radziłabym Wam iść na taki jeden z koncertów. Naprawdę to nie kosztuje dużo. W tym roku niestety z powodu koronawirusa został odwołany, została odwołana cała opera, ale jeżeli w przyszłym roku, miejmy nadzieję, się odbędzie, radziłabym Wam naprawdę skorzystać z tej okazji i iść, bo doświadczenie jest jedyne w swoim rodzaju.
Dodatkowo chciałabym powiedzieć, że w tym momencie Casa Giulietty, dom Julii, jest otwarty na zwiedzanie. Jednak na wejście do tego ogrodu blisko domu Julii jest teraz kontrola jakby liczba osób. Trzeba ustawić się w kolejce. Jest ochrona, która mówi, ile osób w tym momencie może wejść. Wejście na, do ogrodu jest niepłatne, wejście do domu Julii jest oczywiście płatne. Wszystko zostawię Wam w opisie na moim blogu, gdzie opiszę, em, zrobię taki przykładowy przewodnik na zwiedzanie Werony ze wszystkimi kosztami, czasem, e, gdzie zjeść, co zrobić w Weronie. Przybyłam właśnie na pierwszy punkt widokowy, który znajduje się w Weronie. Znajduje się on po drodze do tego e, najsławniejszego punktu widokowego e, Castel San Pietro. E, ale ja przybywam tutaj Wam powiedzieć o tym, że w Weronie znajduje się jeszcze jeden, trzeci punkt widokowy, o którym tak naprawdę turyści mało wiedzą, albo wiedzą nieliczni, który znajduje się w dalszej odległości od samego centrum miasta, ale spokojnie, jeżeli macie, jesteście dłuższy czas w Weronie, e, je-, macie jeden dzień wolny, warto udać się czy też na pieszo, czy też samochodem. Samochodem oczywiście zajmie nam to dużo mniej czasu. Na punkt widokowy, z którego mamy panoramę na całe miasto. Mówię o Bazylice Lourdes, która znajduje się tutaj za mną. Nie wiem, czy widzicie. Jeżeli więc macie troszeczkę więcej czasu, e, naprawdę warto udać się tam i podziwiać całe miasto. Dotarliśmy właśnie na ten najbardziej znany punkt widokowy w Weronie, znajdujący się przy Castel San Pietro. Mamy stąd widok na Ponte Pietra, most Pietra, e, który pochodzi z czasów rzymskich, jednak, e, jest to replika tego prawdziwego mostu, e, ponieważ, e, w czasie drugiej wojny światowej został on zburzony przez Niemców i później odbudowano go z kamieni, e, z pozostałości, które znaleziono w rzece. E, ogólnie teraz możecie zobaczyć, że rzeka jest, e, jakby cała, mm, e, brązowa. E, dzieje się tak, kiedy w górach bardzo dużo pada deszcz i później wszystko jakby schodzi z wodą. Także w zależności od dnia, e, czasu, e, możecie zobaczyć wodę bardzo czystą albo też taką, jaką mamy, e, od kilku lu-, ostatnich dni. Nie wiem, czy wiecie, ale Werona słynie nie tylko z balkonu Julii, który tak naprawdę moim zdaniem jest najmniej okazałym, najmniej interesującym miejscem w tym mieście. Werona jest miastem, e, bogatym w sztukę. Jest chyba jednym z tych miast we Włoszech najbardziej różnorodnym, jeżeli cho-, mówimy o sztukę, ponieważ mamy tutaj pozostałości po Rzymianach, ale też po Habsburgach, e, po wielkiej rodzinie Scala, która panowała, em, tutaj przez dłu-, długi czas. Także naprawdę, jeżeli interesuje Was sztuka, różne style architektoniczne, jest to miasto, em, must have do zwiedzenia. Jeszcze jedną rzecz, jaką chciałabym powiedzieć, jest to, że, em, Werona jest uważana za malutką, em, Romę, malutki Rzym. Em, jest takim malutkim Rzymem północy. Także jeżeli będziecie mieli czas, naprawdę warto odwiedzić to miasto. Moim zdaniem Werona jest dużo bardziej interesująca od, e, popularnej Florencji, ponieważ we Florencji, em, Florencja jest miastem dla osób, które interesuje, e, chodzenie po muzeach, e, sztuka, malarstwo. Em, moim zdaniem, jeżeli jednak jesteście bardziej spacerowiczami, chcecie zwiedzić miasto spacerując, e, wybierzcie Weronę.
Jestem właśnie przy hotelu Due Torri, który znajduje się blisko Piazza Erbe. I w tym hotelu śpią wszystkie największe gwiazdy, które przyjeżdżają do Werony. Na przykład mają koncerty w arenie tutaj w Weronie. Na przykład jedną z takich gwiazd był Paul McCartney.
Podsumowując, w odpowiedzi na wasze pytanie, czy warto przyjechać do Werony? Jasne, że warto. Na pewno miasto to was nie zawiedzie. Jeżeli chodzi o to, kiedy przyjechać do Werony, warto pamiętać, że teraz w, w wakacje latem, od czerwca do sierpnia w Weronie i też na ca-, jakby całe północne Włochy, o, począwszy od Werony, Mediolanu, kończąc na Bolonii, e, mamy bardzo wysokie temperatury, ale też ogromną wilgoć w porównaniu do tego, co jest w innych regionach. E, mamy tu ogromną wilgoć, ponieważ jesteśmy zamknięci od północy, em, górami i od południa górami. Nie mamy wymiany powietrza, e, nie mamy wiatrów i, i panuje ogromna, ogromna, przeogromna wilgoć. trzydzieści stopni, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści stopni tutaj, em, nie są tymi samymi czterdziestoma stopniami, trzydziestoma, które macie na przykład w Polsce, gdzie panuje powietrze dużo bardziej, mm, suche. Em, warto o tym pamiętać, ponieważ dużo osób o tym zapomina. Odpowiadając na pytanie, warto przyjechać do Werony, na pewno to miasto Was nie zawiedzie. E, wszystkie informacje i krótki przewodnik o tym, co zjeść, jak się poruszać po tym mieście, e, znajdziecie na moim blogu italia alla polacca kropka com, na który Was serdecznie zapraszam i link zostawię Wam tutaj na dole. Warto też przyjechać tutaj, e, odwiedzić Bazylikę San Zeno, którą Wam pokażę w przebitkach. Jeden z najbardziej znanych kościołów w Weronie, jeden z największych. A jedyny minus, jaki ma Werona, jest to, że, e, niestety brakuje zieleni, nie ma za dużo parków. E, no, to tyle. Także zapraszam Was do mojego miasta, do mojej przepięknej i ukochanej Werony i mam nadzieję, że, że jak przyjedziecie, to, to się będziecie dobrze bawić. Chciałam wam też dopowiedzieć, że Werona jest perfekcyjnym miastem do odwiedzenia, ponieważ znajduje się pomiędzy Mediolanem a Wenecją, więc jeżeli przyjechaliście do któregoś z tych miast albo do tych dwóch, e, warto wpaść do Werony chociaż na jeden, dwa dni. E, inną sprawą jest też to, że oczywiście mamy tutaj blisko piętnaście dwadzieścia minut od Werony, em, jezioro Garda, to sławne jezioro włoskie Garda, e, które oczywiście również polecam bardzo. Ja jestem bardziej miłośniczką tego północnego jeziora, ale też południowe Was na pewno nie zawiedzie. Nie zapomnijcie o kciukach w górę, subskrypcji i, i do następnego. Ciao! Ciao!